Pani nie ma tytułu. A, nie, jest tylko powieść z biblioteki na...
Niezwykła historia z biblioteki na Lwowskiej.
Niepodal małego miasteczka bogaty kupiec otworzył sklep z zabawkami. Czego tam nie było? Bańki, przytulanki, różne nowe auta i bardzo dużo mądrych książek. Właściciel sklepu miał żonę o pulchniutkich paluszkach i dobrze zbudowanego, wysokiego, mądrego syna. Mimo tych wszystkich zalet nie miał, nie, nie miał jednak narzeczonej. Bardzo martwiło to kupca i jego żonę.
Żono kochana,
Lamentował kupiec.
cóż uczynimy? Gdzie znajdziemy narzeczoną dla naszego syna?
Znajdziemy na pewno.
Pocieszała go żona.
Gdy poszłam na targ coś kupić, widziałam ładnego, ładną dziewczynę, która na pewno spodoba się naszemu synowi.
Ale jak ją znajdziemy?
Właściciel sklepu wyszedł na ganek zobaczyć, czy wane dziecko nie idzie y, w kierunku jego sklepu. Nagle za, za drzew wyłoniła się niezwykła postać. Nie szła, tylko leciała. Kupiec zaprosił ją do domu.
Ach, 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 tak zimno na dworze, a ty latasz sobie bez butów. Zapraszam cię do środka. Moja żona ma pełną garderobę butów. Na pewno coś dla ciebie znajdziemy. To jest mój syn. O, a to jest moja żona.
Weszli do domu. Właściciel zamknął sklep i poczęstował, poczęstował gościa herbatą.
Herbatka smacznego.
Zaczęli rozmawiać.
Hmm, ty nie masz butów, a my nie mamy narzeczonej dla syna.
A to pech.
Westchnął gospodarz.
A to pech.
Hmm.
Odpowiedziała tajemnicza postać.
Wszyscy poszli spać, gdy obudzili się rano, gościa już nie było. A za to żona właściciela sklepu znalazła w sieni złote pantofelki, do których była przywiązana złota nić.
To na pewno czarodziejskie pantofelki.
Powiedziała gospodyni i zwróciła się do syna.
Weź je i szukaj swojej narzeczonej.
Tymczasem nieopodal innego małego miasteczka w małym biednym domku mieszkał węglarz ze swoją córką. Dziewczyna była bardzo piękna, lecz nie miała narzeczonego.
Tato, tak bardzo chciałabym mieć złote pantofelki i pięknego narzeczonego, który przyjdzie po mnie na koniu.
Głupoty ci w głowie. Idź lepiej do lasu nazbierać zimowych jagód, które sprzedamy na bazarze.
Nie mam czasu, muszę poszukać prezentu dla mojego przyszłego narzeczonego.
Idź do lasu, jeśli jesteśmy bardzo biedni i będziemy mieć co jeść. <laughs> Jeśli nie pójdę, dam ci klapsa.
Poszła dziewczyna do lasu, nazbierała jagód, ale nie sprzedała ich na bazarze. Poszła po drodze, spotkała biedną staruszkę. Była nie, niezwykła. Nie szła, tylko leciała, a jej bose stopy nie dotykały ziemi.
Córka węglarza zlitowała się nad bosonogą kobietą i oddała jej wszystkie nazbierane owoce. W zamian tajemnicza postać podarowała dziewczynie niezwykły podarunek.
Za twoje dobre serce e, ym, daru, daruję ci tę złotą nić, e, która zaprowadzi cię do twojego marzenia.
Idzie dziewczyna przez las i zawija złotą nić. Po drodze spotkała wilki, które ją, ją zaatakowały.
A kysz, a kysz, ratunku, pomocy!
Próbowała je odgonić.
Tymczasem przez ten sam las jechał na koniu syn właściciela sklepu. Bardzo się martwił, bo pantofelki ciągle się pruły. Jakby ktoś ciągnął przywiązaną do nich złotą nić i już prawie ich nie było. Z zadumy wyrwały go okrzyki. Zobaczył piękną córkę węglarza, którą zaatakowały wilki.
Ja bym je walnął.
Ale ja nie umiem walczyć.
Akurat, mm, akurat miał przy sobie mały miecz, który podawali mu rodzice.
Ja je pokonam.
Podczas walki i szarpaniny oboje zaplątali się w złotą nić. Spojrzeli sobie głęboko w oczy.
Zakochałem się w tobie od pierwszego wyjrzenia.
Powiedziała dziewczyna.
A on tylko wzruszył ramionami.
Po kilku miesiącach wszyscy się zebrali na ślub. Ślub węglarza, Zuzanny i syna sklepikarza Bartka. W sklepie za, zabaw, z zabawkami usunięto półki i kasę i przyniesiono wielki tort.
Przyniosłam dla was ten, ten wielgachny tort.
Hurra!
Sto lat! Niech żyje, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! A kto? Zakochana para.
Bartosz i Zuzanna.
Bartosz i Zuzanna!
Jemy tort!
Uwaga.
Niam, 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 ale pyszny, ja sobie zjem ten.
I żyli długo i szczęśliwie.
I szczęśliwie. Trzy Koniec!
Brawo! Super!